Bardzo Państwa przepraszamy, ja tak już jestem genetycznie obciążony troszeczkę brakiem organizacji. To chciałem bardzo gorąco pozdrowić, to będzie taka troszeczkę prywata, ale tu jest moja kochana mamusia i moja babcia. Także to taka pozdrowienie dla mojego rodzica. I za to ją kocham. Piosenka, którą zagramy, będzie krótka, zwięzła. To jest taka piosenka protest, napisana dla mojej siostry, która może jest kruciak, ale jest walczak. Wbrew modzie i trendom, proszę Państwa. I zachęcam do śpiewania refrenu, bo to jest tylko wbrew modzie i trendom. Stoję na tłoku codziennych spraw. Sens gonimy, sens gubimy, trawą zarósł dawny szlak. Dziś betonową drogą kroczymy, bratem wróg, wrogiem brat. Hałas zagłusza błogą ciszę, znienawidzony wartości świat. Zelżyty błazen na szubienicy. Gdzieś jak ktoś wyrwie się z tłumu, zatrzymać próbuje machinę wielką osamotniony. Inni się boją wygnania banicji z przyjaciół kręgów. Tak jest świat, w którym żyjemy, niewolnicy mody i trendów. Ja mówię stop, ja mówię nie, wyrwać się chcę z tego obłędu. Wbrew modzie i trendom, trendom, wbrew modzie i trendom, trendom, wbrew modzie i trendom, trendom, wbrew modzie i trendom. Wbrew modzie I trendom, tym trendom, wbrew modzie i trendom, trendom, wbrew modzie i trendom, tym trendom, wbrew modzie i trendom, wbrew modzie i trendom, tym trendom, wbrew modzie i trendom. Dziękuję bardzo. Tą piosenką chcielibyśmy zakończyć pierwszą część Jednoczasu i to jest piosenka, która dzięki Państwu, bo poznaję, wielu z Państwa było na ostatniej edycji, śpiewało to z nami i to było dla mnie wielkie wzruszenie i mam to nagrane i za każdym razem jak do tego wracam, to się wzruszam. Ja bardzo Państwa bym chciał prosić, to jest ten kawałeczek z tym Więc leć, bo to jest o piosence, piosenka o piosence, o procesie tworzenia, że ta piosenka powstaje gdzieś w zaciszu, w kuchni, pokoju, gdzieś tam sobie powstaje i leci. Ona leci i nie wiemy, gdzie leci, gdzie ona się pojawi. Może gdzieś w Irlandii, może gdzieś w Polsce, w Chinach. <laughs> Bóg jeden raczy wiedzieć. Także to jest o tej właśnie latającej piosence, proszę Państwa. Także ten kawałeczek, ten bridge tak zwany, który bardzo zachęcam do śpiewania razem, idzie tak. Więc leć, więc leć w stronę gwiazd, po świata kres, więc leć. A idzie to. Więc leć, więc leć w stronę gwiazd, po świata kres, więc leć, więc leć, więc leć w stronę gwiazd, po świata kres, więc leć. I do tego właśnie wrócimy, aczkolwiek zaczniemy troszkę inaczej, taką małą opowieścią o tworzeniu. Zmącona z inspiracji, w mroku zakradasz się, skromna, tajemnicza, nie stój tak, proszę, wejdź. Rozpalasz we mnie ogień, w żyłach buzuje krew, wtapiając się w melodię, z letargu budzisz mnie. Budzisz mnie jak poranna briza, letni ciepły wiatr, niesiona melodią, wlatujesz w Rzecz do nieba nada, dotrzesz tam, gdzie ja nigdy nie dotrę, nie dotrę ja. Nie wszyscy zrozumieją, nie każdy pojmie sens, wyszydzą i wyśmieją. Ty cierpliwie dalej leć. Napotkasz na swej drodze też takich, którzy chcą usłyszeć twą melodię. Dla nich żyj, dla nich bądź, dla nich bądź, jak poranna briza, lekki ciepły wiatr, niesiona melodią, ulatujesz w świat, rzecz do nieba nada, dotrzesz tam, gdzie ja nigdy nie dotrę, nie dotrę ja. I więc leć, więc leć, w stronę gwiazd po świata kres, więc leć.
Więc leć, więc leć, w stronę gwiazd po świata kres, więc leć, więc leć, więc leć, w stronę gwiazd po świata kres, więc leć, więc leć, więc leć, w stronę gwiazd po świata kres, więc leć, więc leć, więc leć, w stronę gwiazd po świata kres, więc leć.
Dziękuję wam serdecznie, ja bardzo przepraszam, ja zawdzięczam tym moim przyjaciołom kochanym tak wiele, to są tak wspaniali ludzie. Ja nawet ich nie przedstawiłem, proszę Państwa, wielkie oklaski, ja bardzo Państwa proszę. Przy pianinku Lucyna Pauzewicz, proszę Państwa.
A przy problemem wysoki, z gitarą basową, to Maciej Bliziński. Wielkie brawa. A ten człowiek, który nigdy nie pamięta, na czym gra, a gra na wielu instrumentach, to Przemysław Łozowski. Wielkie brawa. Dziękuję bardzo.
W szczególności wam przyjaciołom. Proszę Państwa, teraz nastąpi przerwa z ogromną, ogromną niespodzianką, ale zanim to nastąpi, to jeszcze Tomasz prosił mnie o dwa słowa dosłownie. Tomku, oddaję Ci mikrofon.
Jak ktoś mówi, że powiem dwa słowa, to nikt nie uwierzy, prawda? Więc wystarczy tych słów powiedzieć ciut więcej. Panie i panowie, przede wszystkim cieszę się, że tutaj jesteście. Pierwsza odsłona Kamienicy pod wiatrami, ale nie ostatnia. Słyszałem już takie dziwne spekulacje, co te wiatry mogą oznaczać, ale ja coś myślę, że przejąć to w sukces pozytywny. Panie i panowie, wielkie brawa dla Darka Adamczyka, ale zanim te brawa zabrzmią, to jeszcze chcę podziękować dwóm osobom. Wiktorii, szefowej firmy Close Protection, zrzeszonej VIP Center. Brawa, to jest ta. Naszej kobiety już mamy Miss, która dzisiaj debiutuje. Sesja zdjęciowa wkrótce. Kasia. Brawa dla Kasi. Chyba coś zapomniałem z waszej strony, pani prezes, ale tak jak mówię, to są te dwie piękne dziewczęta. Ale że dzisiaj niepoliczalny, choć policzalny piąty jednoczas, no to teraz za chwileczkę pani Lidia Miśkiewicz, jak również pani Aleksandra Nowak, związane, bo to przecież i nasze marketingowce, jak również szefowe VIP Center Catering, wniosą ten piękny tort i przekażą go na ręce pana Dariusza Adamczyka.
Dziękuję bardzo, proszę Państwa, uwierzcie mi, że to jest kawał tortu.
To ty musisz, ja już próbowałem więc teraz
Czy ktoś może tutaj światło zapalić na chwilę?
za chwileczkę tutaj.
Nie to? Jeszcze nie to. O, coś tu się dzieje.
Dla Kasi.
Brawo dla Darka! Ten tort. Spróbuję go pokazać tak, żeby się nie rozpadł.
Ostrożnie, Darku, ostrożnie.
Ryzykuję, nie.
Panie i panowie, niniejszym ogłaszam przerwę, ale zanim to nastąpi, za chwileczkę mamy rzecz, może was zaskoczyć, ale tak będziemy chcieli was zaskakiwać zawsze. Poczęstunek z lampką wina i szampana. Dla wszystkich starczy miejsca, jak śpiewał Krzysztof Myszkowski. Robert o tym opowiadał, a Krzysztofa Myszkowskiego sprowadzamy najprawdopodobniej w miesiącu lutym na dwa koncerty jako VIP Center, jako Jednoczas, więc Krzysiu Myszkowski pojawi się po raz kolejny w Dublinie. Więc teraz do tego pokoju, gdzie wszyscy z Państwa będą mogli zjeść, zakosztować małe co nieco, na sesję fotograficzną z naszym tortem zapraszamy naszych wspaniałych gości, pana Stefana i panią Alicję Jakiewicz, jak również naszych partnerów Marcina Szulca, jak również pana Dzięgielewskiego z małżonką, jak również pana Jarosława Płacheckiego z małżonką oraz pana Rafała Żurka. Taka sesja fotograficzna na upamiętnienie.
Z tortem czy z Darkiem?
Z tortem i z Darkiem również oczywiście.
Ja nie wiem, co ciekawsze, ten tort czy ja.
I będzie gdzieś tak około 15-20 minut przerwy. Chcę jeszcze powiedzieć, że w tym miejscu mieści się również VIP Med. Jeżeli będą osoby zainteresowane, to zrobię małą wycieczkę. Jest to najlepsze, tak jak mówią irlandzcy lekarze i fizjoterapeuci, miejsce w Dublinie, gdzie można leczyć wszelkie schorzenia związane z problemami natury ruchowej, a więc wszystkie kręgosłupy, wszystkie problemy ze ścięgnami, kończynami. Mamy irlandzkich i polskich specjalistów, więc jeżeli ktoś będzie chętny, więc proszę mnie o to, z przyjemnością pokażę to miejsce. Jesteśmy tutaj dla Państwa, nie tylko, a pod kątem poezji, literatury i muzyki. Bo tak wymyśliliśmy sobie z panią prezes Katarzyną Ruszel, że Spartanie mieli rację, czyli kolos i kagatos, czyli w zdrowym ciele zdrowy duch. Również po przerwie, minutkę, dwie, ale już również dostępny w przerwie pan doktor Jarosław Płachecki, jeżeli ktoś byłby zainteresowany Staropolską Wyższą Szkołą i Wydziałem w Dublinie. Pan Jarek służy pomocą, mamy wizytówki na dole, będziemy je rozprowadzać i rozdawać. Jak również opowiemy o tym wszystkim, co związane jest w najbliższym czasie z koncertami. Tutaj pan Rafael Żurek, bo tak go zawsze w radiu przedstawiam i nazywam i tak to już zostało. A więc, kochani, sesja fotograficzna naszych zacnych, honorowych gości, naszych partnerów, przyjaciół firmowych. Zapraszam teraz na sesję fotograficzną, a potem wszystkich Państwa na skromny poczęstunek. 20 minut przerwy.
Przepraszam. Jeszcze dotrwam.
Proszę? Słyszałem, że bardzo rano.
Ale ciężki. Cześć.
Ja zapraszam
Ania, proszę bardzo. Niki? Rafał? Rafał?